T V Podkarpacie kropka P L.
Od września dwa tysiące dwunastego roku w naszym mieście działa sekcja Fight Club Sanok. Cykliczne zajęcia prowadzą trenerzy Adam Słoniewski oraz Przemysław Piwowarski. Klub zrzesza osoby w przedziale wiekowym od dwunastego do pięćdziesiątego roku życia.
Na zajęciach y, takie style wykonujemy jak judo, jiu-jitsu, y, combat kalaki, y, sign, czyli walka pałką teleskopową. Wszystko w zależności od stopnia zaawansowania.
Każdy dobrze wytrenowany zawodnik powinien umieć walczyć zarówno jak i w parterze, w stójce i, i białą bronią. I to staramy się robić, żeby nasi uczniowie byli wszechstronnie przygotowani na każde starcie.
Właściwe przygotowanie do pojedynków z rywalem gwarantują różnorodne treningi, które przyciągają wielu adeptów sztuk walki.
Wszystkie treningi są ogólnie bardzo ciekawe i naprawdę e, i program, który wymyślają nam nasi e, wspaniali dwaj trenerzy, trener e, Adam i Przemek, e, jest naprawdę rozbudowany i za każdym razem jest coś nowego i fajnego, więc naprawdę dużo można się nauczyć.
Trener wymyśla bardzo ciekawe zajęcia, wprowadza nam dużo nowych, bardzo przydatnych i fajnych technik.
Korzyści z uprawiania sportów walki jest zatem co niemiara. Co najbardziej cenią sobie wojownicy Fight Club Sanok?
Ogólnie poprawiła się moja sprawność fizyczna, no i czuję się pewniejsza, prawda, coś tam już jednak się nauczyłam. I w stójce, i trochę w parterze.
Sztuki walki uczą nas pokory, współzawodnictwa oraz zasad fair play, które przydają się nie tylko przy uprawianiu sportu, ale także w szkole oraz w życiu prywatnym.
Można poćwiczyć swoją tężyznę fizyczną nie tylko poprzez siłownię, ale poprzez obciążenie własnego ciała. Jak widać, ćwiczymy zazwyczaj w dwójkach, więc to są ćwiczenia z obciążeniem.
Wnoszę dużo korzyści, ogólnorozwojową, pracę fizyczną, poznajemy różne techniki M M A.
Spędzamy miło czas, jest to fajna zabawa. Każdy może przyjść potrenować, sprawdzić się.
Na pierwszy rzut oka sztuki walki wydają się być sportem typowo męskim. Jak się jednak okazuje, wiedza teoretyczna oraz umiejętności praktyczne, których zawodnicy uczą się podczas zajęć, przydają się również kobietom.
Sztuki walki to są szczególnie przydatny sport e, dla e, kobiet i dziewczyn, e, nawet w młodym wieku, ponieważ e, no, każdy wie, że można się to po, potem przydać w dorosłym życiu, kiedy ktoś cię zaatakuje, nawet na ulicy.
Ogólnie bardzo przydatne ćwiczenia, które są naprawdę, może nie wyglądają, ale są ciężkie, bo żeby wykonać prawidłowo rzut, nieraz trzeba e, uczyć się jej kilkanaście lat, ale myślę, że wychodzi nam to coraz lepiej.
Całkiem dobrze wychodzi im również nauka w szkole. Zawodnicy i zawodniczki bardzo umiejętnie potrafią połączyć sportową pasję z codziennymi obowiązkami.
Są to uczniowie, którzy mają bardzo dobre wyniki w szkole w nauczaniu, tak? I jesteśmy naprawdę z tego bardzo zadowoleni.
Ćwiczenia wykonywane na zajęciach, choć w niektórych momentach przyprawiają o ciarki, są całkowicie bezpieczne. Każdy może spróbować swoich sił i dołączyć do klubu.
Dużo jest osób, które przychodzą, nie są zainteresowane w ogóle żadną walką, ale po prostu spodoba im się klimat panujący na zajęciach lub też towarzystwo, bo naprawdę ekipa trzyma się, jest ze sobą bardzo zżyta i to też, to też jest bardzo fajne. Zachęcam wszystkich chętnych, jeśli ktoś ma ochotę przyjść, popatrzeć, potrenować. Pierwszy trening jest z reguły zawsze darmowy. Zapraszam.
Do końca września jest możliwość zapisania się jeszcze na zajęcia tu u nas w gimnazjum. Także wszystkich chętnych zapraszamy.
To są ćwiczenia dla każdego. Każdy ma mieć, ma dostosowany do siebie poziom.
Warto chodzić na treningi i chciałbym zachęcić wszystkich ludzi, którzy no, mają predyspozycję do trenowania.
Myślę, że poleciłbym to wszystkim chętnym, którzy siedzą przed komputerami, którzy siedzą pod blokami i nie mają zajęcia, a w ten sposób mogą coś zrobić ze swoim życiem i wyjść na prostą drogę.
T V Podkarpacie kropka P L.